Hejka, z tej strony Jessa, witam Was bardzo serdecznie w niedzielnym Q&A na temat mojej pracy i na temat życia w Dubaju. Tych pytań było naprawdę sporo, więc stwierdziłam, że lepiej jak sobie na spokojnie usiądę i nagram osobne Q&A, niż miałabym się rozgadać w jakimś lifestyle'owym vlogu, bo teraz po prostu każdy, kogo interesuje ten temat, może pozostać ze mną, a jeśli Was ten temat nie interesuje, to już niedługo będzie nowy domowy daily vlog. A teraz bez przedłużania zapraszam Was do oglądania dzisiejszego Q&A. Jessa, powiedz proszę, czy w codziennej pracy musisz sama pozyskiwać klientów, czy jest to tak, że klienci sami się do Was zgłaszają? Jest i tak, i tak. Mamy czasami listę klientów, którą dostajemy od naszych szefów. Są to ludzie, którzy gdzieś wpisali się w newsletter albo zadali jakieś pytanie na naszej stronie internetowej poprzez Facebooka lub inne social media, ale zazwyczaj jest to tak, że są to ludzie, którzy potrzebują po prostu więcej informacji i bardzo, bardzo rzadko dochodzi do transakcji właśnie z takimi klientami. Nazywamy to leads, więc tak, dostajemy od naszej firmy leads. Nie zdarza się to za często, ale czasami faktycznie tak jest. Tylko tak jak mówię, bardzo rzadko dochodzi do tego, że faktycznie ktoś z tych osób coś kupi. Więc jesteśmy bardziej zdani sami na siebie i musimy jakoś pozyskać tego klienta, aby coś sprzedać. Wcale nie jest to takie łatwe, dlatego że w Dubaju jest mnóstwo, mnóstwo agentów nieruchomości i ten rynek teraz jest tak gorący, że tak naprawdę każdy gdzieś próbuje coś zarobić, więc na przykład nawet taksówkarz, gdy usłyszy, że osoba, którą aktualnie wiezie, jest zainteresowana kupnem mieszkania, on już ma swojego agenta, do którego dzwoni i mówi: hej, hej, miałem właśnie w taksówce kogoś, ktoś zainteresowany, daję Ci numer. I wtedy jeśli agent coś sprzeda, to odpala jakiś tam mały procent taksówkarzowi za to, <laughs> że przekazał mu klienta. Więc ten rynek jest naprawdę bardzo gorący i każdy z każdej strony próbuje znaleźć klientów i każdy z każdej strony też próbuje sobie tych klientów odebrać, więc jest to dość dirty business, czyli brudny biznes, pełen też zazdrości. Dobra, <laughs> ale nie o tym było pytanie, więc wracając do pytania, to dostajemy czasami klientów, dostajemy tak zwane leads od naszej firmy, ale bardziej musimy sami się postarać o to, aby ktoś coś od nas kupił. Ile, ale tak naprawdę, ile godzin tygodniowo pracuje Pani w firmie? Pozdrawiam. Ja Ciebie również pozdrawiam. Mów do mnie <laughs> Jessa. Nie wiem do końca, czy chodziło Ci o to, ile godzin spędzam w biurze, czy ogólnie ile godzin pracuję, więc może odpowiem i na to, i na to pytanie. Więc ja do biura jeżdżę tak raz, dwa razy w tygodniu na 12 i wychodzę koło 17, 18, dlatego że po prostu nie mam tam za dużo do roboty. Jeśli chodzi o wszystkie inne dni, to wygląda to codziennie zupełnie inaczej i spotkanie z klientem może trwać godzinę, a moje najdłuższe spotkanie z klientem trwało 12 godzin, więc tak naprawdę od rana do wieczora cały dzień spędziłam z jednym klientem. Mamy szkolenia, które trwają po 3-4 godziny i mamy różne eventy, mamy open house'y i tak dalej, więc to naprawdę jest zróżnicowane, więc są takie dni, kiedy pracuję 2 godziny, a są właśnie takie dni, kiedy pracuję 12 godzin i na to nie ma żadnej reguły, więc nawet nie jestem w stanie powiedzieć, ile godzin tygodniowo pracuję. Musiałabym to w którymś tygodniu po prostu podliczyć, aby Wam dać konkretną odpowiedź.
Czy jest jakiś wymóg roczny, miesięczny, ile umów trzeba podpisać? W naszej firmie tego nie ma i wydaje mi się, że w innych firmach też nie. Może w bardziej takich międzynarodowych firmach jak Engel i Völkers czy coś takiego, może oni mają jakiś wymóg, ale nie słyszałam jeszcze o tym, aby ktokolwiek musiał sprzedać jakąś ilość mieszkań, domów w roku. Czy mogłabyś wykonywać taki rodzaj pracy w innym miejscu na świecie? Oczywiście, że tak. Ja uwielbiam ogólnie cały ten biznes, uwielbiam real estate. Jest to bardzo, bardzo interesujące i mogę sobie wyobrazić, że robię to na przykład w Los Angeles, Selling Sunset. <laughs> A tak na serio to mogłabym sobie to też wyobrazić na przykład tutaj we Frankfurcie, chociaż tego miasta nie lubię, to rynek nieruchomości też jest bardzo dobry. Mogłabym sobie to chyba nawet wyobrazić w Polsce, chociaż wydaje mi się, że wygląda to zupełnie, zupełnie inaczej niż na przykład w takim Dubaju albo Nowy Jork też. Byłoby ciekawie, a więc na pewno tak. Jak to jest u Ciebie z dniami wolnymi i urlopem? Wygląda to tak, że mam dzień wolny wtedy, kiedy chcę mieć dzień wolny. Wygląda to tak, że kiedy chcę lecieć na wakacje lub odwiedzić rodzinę, to po prostu lecę. Nie mam w umowie zapisane, że mam na przykład 20 lub 30 dni w roku wolnego. Czegoś takiego tam w ogóle nie ma. Mam w umowie zapisane, że cały mój czas, jak jestem w pracy, to poświęcam pracy. Taką mam klauzulę w umowie, ale nie mam na przykład wyznaczonych dni urlopu, więc jak mówię do moich szefów, że jadę do Polski, jadę do Niemiec spotkać się z rodziną i ze znajomymi, to oni do mnie mówią have fun, baw się dobrze <laughs> i nikt nic nie pyta. Nie pytają się, kiedy wrócę, za ile będę, bo oni też dobrze wiedzą, że jeśli mam klienta, to mogę z nim też równie dobrze komunikować się z Niemiec lub z Polski, bo moi klienci są raczej wszyscy z Europy i nie ma ich nawet na miejscu w Dubaju, więc mnie też tam nie musi być i mogę pracować właśnie teraz stąd z Frankfurtu, mogę pracować z Warszawy, mogę pracować z Dubaju, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Jeśli chcę wziąć dzień wolny, też nie ma takiego problemu i robię to tak naprawdę, kiedy ja chcę. Czy masz zapewnione mieszkanie, czy sama musisz sobie coś wynająć? Sama muszę ogarnąć mieszkanie. Jedyne, co mam zapewnione od mojej firmy, to jest wiza na 2 lata biznesowa, pracownicza i różne bonusy i zniżki, które dostajemy. Ostatnio też na przykład dostaliśmy w prezencie pobyt w hotelu i tak dalej, ale to są takie bonusy. Mieszkania nie ma, jakichś tam zwrotów kosztów za transport i tak dalej też nie ma, więc jeśli nic się nie sprzedaje, to może być ciężko. Czy musisz być dostępna pod telefonem 24 godziny na dobę? Co jeśli w Twoim czasie wolnym zadzwoni klient i poprosi o pokazanie mu mieszkania jeszcze tego samego dnia? Muszę i nie muszę, dlatego że ja zarabiam wtedy, kiedy tylko coś sprzedam. Tak jak wiecie, nie mamy żadnego wynagrodzenia, więc jest to w moim najlepszym interesie, <laughs> abym była pod tym telefonem 24 godziny na dobę. Na szczęście, tak jak Wam mówię, większość moich klientów jest poza granicami Zjednoczonych Emiratów Arabskich i też jak mają weekend, to mają weekend i niemieccy czy tam austriaccy klienci w weekend nie będą Was bombardować pytaniami, bo oni sami odpoczywają, ale faktycznie zdarzyło się tak, że w piątek jeszcze przed zmianą weekendu miałam z moją koleżanką spotkanie, chociaż miałyśmy już umówiony lunch i wiadomo, że jeśli chcemy zarobić, jeśli chcemy coś sprzedać, to zamiast na lunch pójdziemy na takie spotkanie. Jeśli jestem aktualnie na plaży i zadzwoni do mnie klient, który na poważnie myśli o kupnie mieszkania i poprosi mnie o to, abym mu je pokazała jeszcze w tym samym dniu, to ja akurat bym zebrała moje manatki, szybko się ogarnęła i poszłabym na takie spotkanie. Nie wiem, <laughs> jak to z innymi ludźmi, ale ja bym właśnie tak zrobiła. Także ogólnie dobrze jest być pod telefonem 24 godziny na dobę, jak chcecie zarobić. Jeśli chcecie coś sprzedać, to zazwyczaj jest tak, że to Wy musicie dostosować się do klienta. Czy uczą Cię sprzedaży, negocjacji, czy musisz mieć to sama? Najlepiej, jeśli macie to już w sobie. Ja pamiętam przy mojej rozmowie, którą miałam na początku z szefami, oni pytali się mnie w ogóle o takie randomowe rzeczy, dlatego że jak mi później wytłumaczyli, chcieli zobaczyć, czy ja jestem hungry, czy ja jestem głodna tego sukcesu, czy ja jestem głodna tych pieniędzy i czy w ogóle nadaje się tutaj do sprzedaży, więc to był ich cel. Później tak, mieliśmy różne szkolenia, ale nie było tego dużo i one nie były jakieś detaliczne i tak naprawdę to <laughs> pomogły może tyle, bardziej były to takie przydatne informacje, co się dzieje na rynku i jak sprzedawać w Dubaju, niż jakieś ogólne szkolenie o tym, jak negocjować i tak dalej, więc jeśli chcecie taką pracę podjąć w Dubaju, to musicie mieć te chęci i musicie mieć dar sprzedaży w sobie. Nikt Was tego raczej nie nauczy. Czy spotkania biznesowe z klientami odbywają się w restauracjach, kawiarniach? Jeśli tak, to czy masz na to przeznaczony na przykład miesięczny budżet, czy z każdego wyjścia musisz się rozliczać, na przykład przedstawiając fakturę? Nigdy nie spotkałam się jeszcze z tym, aby ktokolwiek w mojej firmie rozliczał się <laughs> z jakiejkolwiek faktury. Wszystko, co wydajemy, wydajemy z własnej kieszeni. Nie mamy żadnego budżetu na spotkania biznesowe, chyba że są to takie spotkania grupowe, jak ostatnio nasz event dla chińskich inwestorów. Wiadomo, że wszyscy zostali tam zaproszeni na koszt naszej firmy. Jeśli chodzi o takie zwykłe spotkania typu lunch, kawiarnia, to tutaj firma za nic kompletnie nie płaci. To jest wszystko wasz rachunek. I tak, takie spotkania też odbywają się na przykład podczas obiadu lub podczas kolacji, ale są to spotkania z klientami, którzy już są na jakimś etapie kupna tego mieszkania, więc nie z tymi klientami, z którymi spotykamy się po raz pierwszy, bo to zazwyczaj robimy w Sales Center, które mogliście już wiele razy zobaczyć na moim kanale, aby im pokazać wszystkie makiety, aby im przedstawić wszystkie projekty. Jeśli wiemy, że ok, ten klient jest poważny, ten klient jest zainteresowany, to przy następnym spotkaniu pewnie możemy spotkać się na obiad. I zazwyczaj jest tak, że to oczywiście ja musiałabym płacić, ale powiem Wam szczerze, że mi rzadko kto daje zapłacić. Jak jestem na przykład z moim menadżerem lub z jakimś innym facetem z mojej firmy, to tak, wtedy oni mogą płacić, ale jeśli ja jestem sama jako kobieta, mimo to, że to ja jestem maklerem i to ja musiałabym zapłacić i zawsze chcę tak robić, bo wyciągam kartę, proszę o rachunek, To jak jestem z moimi klientami, to nikt nigdy nie daje mi zapłacić, czy jest to para, czy jest to rodzina, czy jest to właśnie jakiś inwestor, nie ma nawet takiej opcji. Jeśli mam spotkanie z jakąś inną koleżanką i klientem i płacimy, to wtedy jasne byśmy na przykład podzieliły się na dwie, jeśli klient <laughs> dałby nam zapłacić. Jeśli właśnie byłoby to z facetem, to nawet jak proponowałam mojemu menadżerowi, że oddam połowę za rachunek, to on w życiu by ode mnie tego nie przyjął. Żeby dostać tę pracę, trzeba mieć jakieś doświadczenie. Nie, nie musicie mieć doświadczenia. Ja jestem tego najlepszym przykładem, dlatego że ja nie miałam żadnego doświadczenia w sprzedaży lub w nieruchomościach. Tak jak Wam mówiłam, musicie mieć po prostu te chęci, musicie mieć motywację i musicie być głodni sukcesu oraz <laughs> pieniędzy. Jesteś na podstawie, jeśli chodzi o zatrudnienie, minimalna krajowa i na przykład masz prowizję od sprzedaży nieruchomości, czy masz stawkę maksymalną i ilość sprzedanych mieszkań, domów nie ma znaczenia na Twoją wypłatę. Ile w takim zawodzie można przykładowo zarobić? To jest pytanie, które bardzo często mi zadajecie i wcale się nie dziwię, że Was to interesuje, <laughs> też by mnie interesowało. Więc jeśli o to chodzi, ja dostaję tylko i wyłącznie moją prowizję. W praktycznie żadnej firmie agencji nieruchomości w Dubaju nie ma miesięcznej wypłaty, chyba że dopiero co zaczynacie, to niektóre firmy oferują taką pomoc w postaci kilku tysięcy na dobry start, ale to by było na tyle i nie możecie <laughs> liczyć tak naprawdę na więcej, już Wam to kilka razy mówiłam. Więc ja dostaję tylko moją prowizję. Ta prowizja waha się między, realistycznie mówiąc, 3 tak do 7%. Są niektóre projekty, gdzie można dostać 10%, ale to są takie projekty, gdzie po prostu deweloper chce nas zmotywować do sprzedaży, bo nie są aż tak popularne i to się raczej nie zdarza, więc tak realistycznie jest to 3 do 7%, z czego połowa idzie do mojej agencji, więc dzielimy się tym pół na pół. Ja akurat zajmuję się mieszkaniami, domami, które zaczynają się od miliona i które mogą kończyć się na kilkudziesięciu milionach. Czegoś takiego jeszcze mi się sprzedać nie udało. Zazwyczaj jest to tak od 4 do, powiedziałabym, 8 milionów, to co ja sprzedaję, więc możecie sobie przeliczyć, jaki to jest procent przykładowo, jeśli dostaję 5% z mieszkania, które kosztuje 6 milionów i wtedy połowa z tych 5% jest dla mnie, oczywiście bez żadnych podatków, więc wtedy te 2,5% dostaję czek, idę, wybieram z banku, mam gotówkę i wszystko zostaje dla mnie, więc tak wygląda tutaj sprawa, jeśli chodzi o prowizję, jeśli chodzi o wypłatę, więc możecie naprawdę zarobić bardzo dużo. Możecie zarobić od 20 przez 50 do 500 tysięcy na jednej transakcji. Twoje życie wygląda jak bajka i wieczne wakacje. Czy tak jest naprawdę? Postanowiłam odpowiedzieć na to pytanie, bo ogólnie już chciałam się cały czas wypowiedzieć na ten temat, dlatego że dostaję w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużo wiadomości od młodych osób, które myślą nad tym, aby wyjechać do Dubaju, które myślą nad tym, aby zacząć tam pracować.
I pytają mnie o moją opinię, o moje zdanie. Wszystko, co widzicie w moich vlogach, jest oczywiście prawdą. Jak Wam pokazuję jakiś dzień z mojej pracy, to on faktycznie tak wygląda. Jak Wam pokazuję, że jestem gdzieś w luksusowej restauracji, w luksusowym hotelu, beach clubie i tak dalej, to faktycznie tam jestem. Tutaj nic nie jest udawane, tutaj nic nie jest nagrywalne specjalnie pod publikę. Tak wygląda moje życie. Czy jest to życie <laughs> jak z bajki? Absolutnie nie. I czy mam <laughs> wieczne wakacje? Absolutnie nie. Tak jak wiecie, moja siostra była u mnie 2 tygodnie na praktykach i ja na koniec się jej zapytałam, jak tam wrażenia. Ona powiedziała, że jest wymęczona, że życie w Dubaju ją przytłacza. No bo za dnia miałyśmy praktyki, ona normalnie chodziła ze mną do pracy, później jakieś kolacje, starałyśmy się wychodzić, więc wcale jej się nie dziwię, że te 2 tygodnie ją tak wymęczyły. Ja w Dubaju też zazwyczaj, ja czuję się dobrze. Czuję, że mam dużo energii, ale czuję też, że jestem tym wszystkim przytłoczona i że jestem zmęczona, więc to absolutnie dla mnie nie są wakacje. Ja jak wracam tutaj do rodziców, do Frankfurtu, teraz to są dla mnie wakacje. Jak jadę do Dubaju, to ja nie czuję się, jakbym była na wakacjach, chyba że faktycznie wezmę sobie jeden cały dzień wolny, pójdę na plażę i stwierdzę, że dzisiaj nie odbieram telefonu, to wtedy może poczuję się jak na wakacjach. Ale ogólnie to, za przeproszeniem, jest niezły zapiernicz, bo tam jest tak, że chcecie robić wszystko. Chcecie zarabiać, chcecie chodzić do pracy, chcecie być w tym najlepsi. Z drugiej strony chcecie mieć ten czas wolny, aby iść na basen, aby iść na plażę, aby iść na siłownię, może coś ugotować, albo wyjść ze znajomymi, iść na kolację, iść na imprezę. Chcecie robić po prostu wszystko. I przez to, że chcecie robić <laughs> wszystko, to macie też dużo stresu, więc to absolutnie nie jest tak, że moje życie w Dubaju to są ciągłe <laughs> wakacje i moja siostra teraz też mogła tego doświadczyć na własnej skórze i bardzo zmieniła zdanie o tym, jak moje życie tam wygląda. I to też oczywiście nie jest życie jak z bajki. Bo prawda jest taka, że ja mam tam bardzo ułatwione też życie przez to, że jestem influencerką. Tak jak Wam już mówiłam, są różne aplikacje. Ja mam chyba 3 aplikacje na moim telefonie. Jest to aplikacja, o której Wam już mówiłam, Secret Society, jest to aplikacja Xpin i jest to aplikacja I am Dubai. I to są aplikacje, gdzie ja na przykład mogę iść gdzieś sobie na kolację, mogę iść na jakąś imprezę, mogę iść na jacht, mogę iść, nie wiem, do kina, na masaż, na cokolwiek za darmo i dodaję wtedy story, więc to moje życie jest tam naprawdę ułatwione, dlatego że gdybym się uparła, to nie musiałabym nic wydawać na jedzenie, nie musiałabym nic wydawać na imprezy i tak dalej. Mogłabym codziennie wychodzić do fajnych restauracji tylko właśnie poprzez te aplikacje. Dlatego chcę, aby wszystkie dziewczyny, te młode, które mnie oglądają i które myślą, że przylecą do Dubaju i będą żyły w luksusie i życie jest takie super i że są wieczne wakacje. Słuchajcie, tak nie jest, bo są też dziewczyny w mojej firmie, które na przykład nic nie sprzedały od 10 miesięcy. I to nie jest tak, że ja chcę Wam odradzać, Was zniechęcać do takiego wyjazdu, ale też nie chcę być tą osobą, która mówi tak, jest super, na pewno będzie bardzo fajnie, zarobisz dużo pieniędzy. No bo niekoniecznie tak musi być. Tutaj jest bardzo, bardzo dużo szczęścia, bardzo, bardzo dużo szczęścia w tym biznesie i ja, tak jak już mówię, nie chcę Nikomu tutaj pokazywać tylko tych dobrych stron i mówić, jak jest super, jak jest, za przeproszeniem, zajebiście. No bo nie zawsze tak jest i ja widzę też tą inną stronę, jak niektórzy ludzie sobie nie radzą i jak jest im ciężko i musicie po prostu wiedzieć, <laughs> jak wygląda rzeczywistość tego wszystkiego, więc jeśli chcecie wyprowadzić się do Dubaju, to musicie mieć duże oszczędności, takie na kolejne pół roku na pewno. Jeśli chcecie zacząć pracę w tym zawodzie, w którym ja pracuję, to musicie uzbroić się w cierpliwość, musicie naprawdę tego chcieć. Teraz powiem Wam też, że jest coraz ciężej. W tamtym roku to była łatwizna. Sprzedanie czegoś to było tak łatwe, bo mieliśmy natłok klientów z Europy, którzy przez to, że tutaj był lockdown, wszyscy przyjechali do Dubaju i zobaczyli, jak jest fajnie i każdy, kto miał jakiś większy budżet, nagle chciał tam kupić mieszkanie, więc sprzedawało się to tak, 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 tutaj, tutaj, tutaj i też mieliśmy bardzo dużo projektów do sprzedania. Teraz powoli kończą nam się projekty, nie mamy co sprzedawać, ale też właśnie powoli sytuacja się uspokaja, mimo tego, że cały ogólnie biznes jest gorący i dużo się dzieje i co chwilę są jakieś nowe rekordy, to i tak myślę, że z tego, co ja widzę, idzie to bardziej w dół i jest coraz ciężej. Także na pewno warto się nad tym mocno zastanowić, czy chcecie wyjechać i czy chcecie podjąć taki krok, bo ja Wam też wiele razy wspominałam o tym, że Dubaj dla mnie nie jest miejscem na zawsze, dlatego że ja uważam, że bardzo trudno jest tam znaleźć dobrych ludzi z dobrymi intencjami, bardzo trudno jest tam znaleźć znajomych, jeśli chodzi o jakieś związki, to już <laughs> na pewno w ogóle nie, dlatego to jest miejsce dla takich młodych ludzi, którzy chcą troszeczkę zarobić, którzy chcą się wybawić i później wrócić do swojego kraju lub po prostu wyprowadzić się gdzieś indziej. Jeśli chcecie spróbować, to oczywiście zawsze warto podjąć jakieś ryzyko w swoim życiu, ale może być ciężko. Nie będzie tak, że przyjedziecie i nagle wasze życie się odmieni. Tak na pewno nie będzie. Chyba że będziecie mieli szczęście i sprzedacie jakiś super drogi projekt i zarobicie przez jedną transakcję kilka milionów. <laughs> Wtedy <laughs> będzie fajne życie. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego Q&A. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, może tym razem niezwiązane z pracą, to chętnie zadawajcie mi je w komentarzach. Widzimy się w następnym filmie. Pa i buziaki.